Serwis pozakupowy auta, czyli co spodziewać, jak kupimy auto od handlarza. Czyli auto przyjechało. Pierwsze, co będziemy robić, to już oleje zostały wymienione, no bo to już jakby podstawa. E, drugi temat to oczywiście coś takiego jak koło dwumasowe. Tu mamy Caddy'ego Alltracka, czyli mamy wersję cztery na cztery i oczywiście od razu rypie tak dwumas, że się jeździć nie da, trzęsie całym autem, a, po, a pod samochodem dźwięki typu tr, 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 cały czas wszystko stuka. Tak jak powiedziałem, skrzynia D Q dwieście pięćdziesiąt. W tym odcinku zobaczcie nie tylko wymianę tego koła dwumasowego, będziemy też wgrywali soft, czyli zmienimy punkty położenia zmiany biegów. Tu już mamy silnik dwulitrowy z mokrym kolektorem, czyli już naszpikowany całą ekologią, AdBlue, E G R, chłodnicę E G R-u, podwójny E G R i wszystkie inne klimaty, które mogą się fajnie spieprzyć. Także zapraszam Was do materiału. Dzisiaj zobaczycie, jak taką skrzynię w ogóle wyciągnąć, co trzeba w niej zrobić. Będziemy łączyli się w trybie bench do skrzyni biegów. Zobaczcie, jak to wygląda. Jeżeli jest skrzynia na wierzchu, no to jest dosyć dobry dostęp do pinologii. Wszystko zobaczcie to w materiale. My się zabieramy za demontaż skrzyni biegów i wymianę. A, jeszcze w D Q dwieście pięćdziesiąt wymienimy sobie olej. Zobaczymy, czy był wymieniany, zobaczymy, czy w ogóle filtr jest jakiś wymieniony kiedykolwiek, czy jeździ tak sobie te dwieście chyba pięćdziesiąt czy sześćdziesiąt tysięcy, już nie pamiętam dokładnie, ile on ma, od nowości w tym samochodzie. I teraz tak, słuchajcie, jeżeli chodzi o olej, to nie wiem, czy to dobrze w telefonie widać, ale wygląda o tak. Czyli jest dosyć brudny, ale olej był wymieniany, bo jest filtr Meyle założony. Był Meyle założony, bo teraz będziemy Mana zakładali. Jest on tutaj i nie wiem, czy to była kwestia tylko wymiany filtra, czy coś tu było grzebane. Generalnie nawet wtyczki od rozrusznika mamy połamane, nie wiemy dlaczego. Dużo tutaj takich rzeczy jest pokombinowanych jak na pierwszy rzut oka. Parę wtyczek, jakichś opasek dziwnych pozakładanych. Jeżeli chodzi o takie drobne elementy, które na ten moment widzimy, no mówię, to auto dopiero jest u nas pierwszy raz, no bo przyjechał na serwis dwumasy, no i zobaczymy, co wyjdzie dalej w praniu. No ale olej taki trochę brudny. Zobaczymy, co dalej. Także bierzemy się za demontaż pozostałych elementów, no i będziemy w tym filmie informowali na bieżąco. Caddy od spodu, tak to słuchajcie wygląda. Trochę to wszystko brudne. Także na przyszłość chyba będzie trzeba tutaj uszczelniać tą przekładnię kątową, która nam rozdziela na tył, napęd na, napęd na tył, że tak powiem. No i teraz tak, wał mamy już oddzielony, bo wał jest luźny, kołyska zrzucona, zbiornik AdBlue został zdemontowany, żeby gdzieś go nie uszkodzić przez przypadek, jak będziemy tu skrzynię wyciągać. No i kolejna rzecz, którą będziemy tutaj oczywiście robili, No to wymianę tego dwumasu za chwilę tak naprawdę. Liczymy, że to zaraz nam tutaj ładnie powinno zejść. Sanki, tak zwana kołyska też już jest zdemontowana. Widzicie, tu wszystko mamy podwieszone elegancko, żeby to nie dyndało własnych, że tak powiem, na własnym, o własnych siłach. Więc co, my zrzucimy skrzynię. Za chwilę też łapanie skrzyni softu w trybu bench. W trybie bench niestety po O B D nie udało się. No i zobaczymy, jak będzie nasz dwumasik wyglądał. Podejrzewamy, że ta skrzynia już była demontowana, w jakim celu nie wiemy, ale kilku śrub nie było. Nie ma też osłony tutaj, która powinna w teorii być nad e, lewą pół, przepraszam, prawą półosią. Nie ma tej osłony, tu powinna być taka osłonka, która zasłania nam właśnie półośkę od, pomiędzy D P F-em a półosią. No ale niestety tego nie ma, więc będziemy musieli po, e, porzeźbić trochę, żeby tutaj to auto z czasem doprowadzić do stanu oryginalnego. Słuchajcie, skrzynia na wierzchu, czyli na naszym koniku z podstawką meblową. No i tak, mamy podłączone, tak jak tutaj widzicie, mamy podłączoną skrzynię w trybie bench, e, odczyt flexem. Jeżeli chodzi o kwestię O B D, dlaczego nie po O B D? Dlatego, że na tego hardware'u akurat nie ma flex, no i po prostu trzeba się połączyć w trybie bench. Tutaj jest o tyle wygodnie, jak skrzynia jest na wierzchu, że nie ma z tym problemu. E, auto było, a czy inaczej, skrzynia była na pewno demontowana, to jest sto procent, ze względu na to, że dwumas jest jakiś założony, cały poobijany, jakby po jakiejś regeneracji czy po czymś. Natomiast problem jest taki, że to nawet nie ma napisów żadnych, ani żadnego logo. Nie wiadomo, co to jest założone. Dodatkowo też tutaj jest problem, od czasu do czasu pojawia się czujnik położenia wału, dlatego też będziemy go wymieniali, on jest tutaj. Po prostu to nie, nie dzieje się notorycznie, ale od czasu do czasu jest problem z tym czujnikiem. Żeby go wymienić, on jest po prostu tutaj schowany z tyłu. Później on będzie widoczny bardziej, jeżeli chodzi, jak się zdejmie koło dwumasowe, ale w tym przypadku no to po prostu jest lepszy dostęp do zamontowania i wymontowania tego czujnika. Nie jest on jakoś kolosalnie drogi, więc fajnie go zrobić, żeby później nie wracać, no i nie cisnąć się, tym bardziej, że to nie są jakieś pieniądze, Bóg wie jakie. I tak zdecydowaliśmy, że ten czujnik po prostu wymieniamy. Teraz tak, koło dwumasowe ściągnięte. Widać było teraz na sto procent, że było coś robione, nie wiadomo co, ale na pewno jest uszczelniacz wału nowy, z rańca założony. No i tu mamy czujnik, ale czujnik jest założony z oryginału. Błąd wskazuje, że prędkość obrotowa wału jest zupełnie niewidoczna. Zobaczcie, dlaczego jest wygodniej to zrobić. Oczywiście da się to zrobić na aucie, tu od strony filtra, filtr wyciągnąć i jakoś tam kręcić, wszystko się da. No ale skoro teraz jest dostęp do tego elegancki, no to później po co się z tym szarpać z drugiej strony. Ten czujnik w razie czego wymienimy na boschowski, nie oryginał, założymy Boscha. To, co tutaj widzicie, czyli to właśnie igiełkowe łożysko zostanie wymienione. No i oczywiście nowy dwumas. I tym sposobem, słuchajcie, właśnie plik mamy wgrany. Cały tryb benchowania zakończony, plik obrobiony. W tej chwili możemy wziąć się już, ten czujnik jest wymieniony na nowy. O, proszę bardzo. No i teraz jedziemy z tematem łożyska igiełkowego i wymiany dwumasu, no i poskładania oczywiście ustawienia zbieżności. Drobne rzeczy, za chwilkę założymy dwumas, pokażemy, jak to wygląda, no a potem w odwrotnej kolejności, co tu trzeba będzie poskładać. Jeżeli chodzi o połamane wtyczki, zobaczcie, tutaj wyciągnęliśmy też ten zbiornik AdBlue, połamana wtyczka, od rozrusznika połamana wtyczka, no naprawdę ktoś się znęcał trochę nad tym samochodem.
Eee, no i to jest fakt. Tutaj tych wtyczek jest trochę więcej połamanych. Tutaj jeszcze znalazłem od czujnika ciśnienia. E, też zobaczcie, porzeźbione już wiązki, także no coś tu już było dosyć mocniej grzebane. I teraz tak, stop klatka mała, założyliśmy skrzynię, mamy prawie poskręcaną, przynajmniej częściowo. Zostały tu jeszcze takie drobne detale. Oczywiście później napełnienie skrzyni biegów, poskręcanie sworzni, ustawienie zbieżności i takie rzeczy. Także e, no co, my teraz dokończymy to, co możemy skręcić od góry, potem e, od dołu, potem góra. No i następnie jedziemy z tematem napełniania skrzyni biegów. Stosujemy olej Ravenola i filtr, ten co leży tutaj na ziemi, to jest filtr Mana. Oczywiście do tego zestaw korków, nowe z podkładką, no i to wszystko za chwilę zobaczycie. Jeżeli chodzi o górę, no to jak widzicie, akumulator już zajmuje swoje stanowisko, swoje miejsce. E, tutaj nie powiedziałem wam jeszcze, że to oczywiście zbiornik AdBlue jest ten, jest właściwie był wyciągnięty, na ten moment jest już włożony z powrotem na miejsce. I tak naprawdę no już jesteśmy coraz bliżej końca, teraz dołapać rozrusznik, jakieś tam wtyczki, które tutaj są zastosowane. No i tak naprawdę już coraz bliżej końca mamy. Do, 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 zaraz po tym będziemy napełniali skrzynię biegów. I na końcu no jeszcze zostanie nam zbieżność. Jak widzicie, tutaj już jest kilka takich drobnych rzeczy, które też znalazłem w międzyczasie. O, chociażby wtyczki od wtryskiwaczy. Nie wiem, jakim cudem to jest wszystko takie pokasowane. Zobaczcie, że każda jedna, to nie, że jedna, tylko wszystkie. Nie mam pojęcia, jak to się stało i co tu się mogło, jak, jaki rzeźnik tutaj był przy tym, no ale no już nie chcę więcej się wypowiadać na ten temat, no bo tutaj nie, nie moja rola w tym wszystkim. Moja rola była wymienić dwumas, a dwumas, tak jak wam powiedziałem, przepraszam Kamil, jest ten, była na wymianie dwumasu tak naprawdę i zrobienie softu. Soft zrobiłem. A jeżeli chodzi o dwumas, to teraz wam pokażę tak dokładnie, bo jest chwila czasu, a Kamil akurat już kończy tam składać górę. Zobaczcie, jak wygląda tutaj dwumasik. Pokręcę nim dookoła, bo zawsze tutaj są numery. Tutaj są, czegoś takiego normalnie nie ma. Czyli to jest, nie wiem, wyważenie, czy co to jest, nie mam pojęcia, co to jest, bo ja nigdy nie zakładam jakichś dwumasów regenerowanych. Tym bardziej, że widać, że tutaj to było, słuchajcie, malowane jakąś srebrzanką i szlifowane. To nie jest, to widać było, że to jest skorodowane, widać, że to jest poobijane, to nie my, tylko tak było. I taki dwumas ktoś tutaj chciał, założył właściwie, nie? Do, oprócz tego, że to wszystko ma luzy chyba większe niż pierwotnie miało, to już druga sprawa. Słuchajcie, zawsze jak już wymieniamy ten dwumas, już pomijając to, co tutaj mamy, śruby do dwumasu są zawsze nowe. Zawsze stosujcie nowe. Jeżeli kupujecie dwumas Zachsa, dwu, zawsze macie, znaczy zazwyczaj macie w komplecie e, razem ze śrubami powinien być. Te śruby są o tyle istotne, że przez nie potrafi się sączyć olej. I one, jak widzicie, tutaj mają taką końcówkę, zamoczona jest w kleju zielonym w tym przypadku. Czasami jest żółty, w zależności od, od dwumasu i od modelu samochodu. I te śruby zawsze wymieniamy na nowe, no i naturalnie dokręcamy z momentem dokręcania takim, jak powinien być. Kolejna rzecz to Łożysko igiełkowe też warto wymienić. Jest groszowe tematy, około trzydziestu do trzydziestu pięciu złotych kosztuje. Też fajnie zawsze sobie wymienić. Tutaj jak widzicie, podczas wybijania się te igiełki wszystkie wysypały, no ale to właściwie nie ma tutaj znaczenia. I tak naprawdę, słuchajcie, ktoś ściągnął skrzynię, założył, żeby później ktoś ściągał jeszcze raz. Auto jest niestety dopiero kupione, więc tak naprawdę wszystkie takie surprise'y i takie wszystkie niespodzianki wychodzą dopiero w praniu. Drodzy, oczywiście Caddy wyjechało. Caddy już jeździ, klient jest zadowolony, dzwonił nawet do mnie i mówił, że rewelacja teraz po wymianie tego dwumasu i po zmianie tych shiftów jest rewelacja. Jeżeli chodzi o usterki, które tam jeszcze mogą wystąpić i są i będą jeszcze do usunięcia, no to oczywiście też został poinformowany, mówi, że liczył się z tym, że kupił ten samochód w miarę dobrych pieniądzach, więc liczył się w tym, że będzie musiał zrobić jakiś wkład własny. No i właściwie na tym byśmy kończyli. Dzisiaj nie chcę przeciągać. Jak widzicie, to jest kolejny przykład tego, jak można kupić auto. Auto, które jest niby ściągnięte z Niemiec, niby z rąk pierwszego właściciela, niedobite, nie do tego. Słuchajcie, to jest właśnie taki idealny przykład, jak się kupuje samochody i co można w nich spotkać. Także widzicie, auto przygotowane pod sprzedaż, <clears throat> trochę poklejone, trochę połapane, trochę tu, trochę tam, trochę jakieś wiązki polutowane, trochę dwumas zrobiony z jakiegoś tam pseudo-regeneracji, która nie działa. No i tak naprawdę masę takich drobnych rzeczy, które wydawałoby się, że nikt by na to nie zwracał uwagi, ale tak naprawdę każdy szczegół ma znaczenie. Także słuchajcie, ja dziękuję was, Wam za oglądanie kolejnego materiału. Fajnie, że byliście z nami. Dajcie po sobie znać w komentarzu, a ja oczywiście biorę się do dalszej roboty. Dzisiaj taki oto biały za mną tu Arteonik. Biorę się i chcę pokazać też na YouTube kolejną rzecz, czyli jak bezpiecznie sobie wymienić olej w Haldexie. Tutaj mamy wersję oczywiście four motion, czyli cztery na cztery. No i Haldex, Haldex, czyli temat, który niektórzy zapominają, że tam w ogóle olej się wymienia, czy się wymienia, czy się nie wymienia. Wymienia się i pytanie co ile. Ja jedyne co powiem w tym materiale, a jeżeli Was to interesuje, to powiem więcej w kolejnym, czyli w tym, co się pojawi pewnie po właśnie Cadiku. Będzie temat tego Arteona i co ile się wymienia olej, ja powiem tak, co dwa lata. Niezależnie od przebiegu po prostu wymieniamy co dwa lata. Coś takiego jak płyn hamulcowy. Nie są to koszty, które mogą zabić, więc lepiej zrobić to bezpiecznie raz na dwa lata. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym materiale. Siema!